Stoimy tutaj nie tylko po to, żeby dyskutować o jakiejś transakcji finansowej, ale żeby potwierdzić nasze zobowiązania wobec narodu ukraińskiego. To nie jest tradycyjny pakiet pomocowy, to jest coś zupełnie ekstraordynaryjnego. To nie jest akt solidarności, to jest pilna konieczność.
Właśnie wtedy, kiedy zbliża się zima, tok, aby zwiększyć cierpienie narodu, który walczy o wolność. 45 miliardów pomocy, które trafią do Kijowa, będą pochodzić z zamrożonych aktywów rosyjskich.
Pokazujemy tylko, że jest to niepodważalne wsparcie dla Ukrainy i to tak długo, jak to będzie niezbędne, ale jednocześnie robimy istotny krok po to, żeby pokazać, jak ważna jest też rozliczalność finansowa za agresję Rosji. Ważne jest, żeby Rosja zapłaciła za agresję i za szkody przez tę agresję spowodowaną.
I część ostatnia punktu widzenia. W tej części jest z nami pan Maciej Lisowski, znany w internecie jako Kapitan Lisowski. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze.
Co pan sądzi o tym koncercie mocarstw? Nic o nas, bez nas, a tutaj można rozmawiać o Ukrainie i jej powojennych losach, bez nas i bez Ukrainy. Co ja mam o tym myśleć?
Po pierwsze, organizator tego wszystkiego, czyli kanclerz Scholz, to jest też jego, pamiętajmy, łabędzi śpiew. W składzie tego koncertu mocarstw kto był? Scholz, który ma w najbliższym czasie, w przyszłym roku wybory parlamentarne, które choćby nie wiem jak kombinował, prawdopodobieństwo, że utrzyma się u władzy jest niezwykle niskie, bo jest najsłabszym kanclerzem w powojennej historii Niemiec. Koniec cytatu tych, którzy się na tym naprawdę bardzo dobrze znają, jeśli chodzi o Niemcy. Joe Biden 5 listopada wybory też jest schyłkowy. Macron jeszcze ma trochę swojej kadencji. Najbardziej stabilny w tym wszystkim i mający przed sobą perspektywę jest premier Wielkiej Brytanii. I teraz najciekawsze, Scholz mówi o tym, że oni rozmawiają na temat Bliskiego Wschodu. Teoretycznie można powiedzieć, że mogło być to prawdziwe, ale jeżeli Bliski Wschód, to przepraszam bardzo. Najbardziej krytyczna w składzie Unii Europejskiej, jeżeli chodzi o zachowanie kraju, którego nazwy nie będę wymieniał, jest Hiszpania. Gdzie jest w tym momencie Hiszpania, która ma tam bardzo dużo do powiedzenia, zwłaszcza w północnej Afryce?
Gdzie w tym wszystkim są Włochy, które są dotknięte kryzysem migracyjnym, z tym wszystkim też związanym? Więc na dzień dobry powiedziałbym, że spore przejęzyczenie, by nie zarzucić kłamstwa panu kanclerzowi Scholzowi, jeżeli chodziło o prawdziwy temat rozmowy. I teraz wracając do tego, co nas najbardziej interesuje. Jeżeli to jest koncert mocarstw i rozmowa ma dotyczyć ładu po wojnie na Ukrainie albo tego, jak do zakończenia wojny doprowadzić, to jeżeli prawdą jest to, co powiedział były prezydent Finlandii, że to na osobistą prośbę, żądanie Scholza Polska została z tego grona wykluczona, to mamy w tym momencie coś na zasadzie wielkiej zazdrości Niemiec o możliwy awans dyplomatyczny, PR-owy, polityczny i każdy inny Polski, jaki w ostatnim czasie ma miejsce. Ostatnio mówiłem, Niemcy, chory człowiek Europy, mają problemy gospodarcze, których się nie spodziewali, których nigdy wcześniej nie mieli. Cała grupa innych problemów. Polska tymczasem nie dalej niż wczoraj, świeży materiał The Guardian, jeśli dobrze pamiętam, czy The Telegraph z Wielkiej Brytanii. Polska transformacja ekonomiczna, gospodarcza, polska gospodarka jest wzorem dla Anglii, ponieważ w tak szybkim czasie nadrobiliśmy przepaść, jaka była chociażby w produkcie krajowym brutto na głowę obywatela. Wielka Brytania 30 lat temu, a my obecnie. Zestaw, to jest może śmieszne, ale po raz pierwszy możemy powiedzieć, że Niemcy mają jakieś kompleksy względem pewnych polskich spraw. I jeżeli jest możliwość utrącenia Polski i roli Polski w tym momencie, ewidentnie Scholz z tego korzysta. Co więcej, on by chciał przynajmniej na koniec spróbować osiągnąć rzeczy, które mogą poprawić kiepski byt jego partii, jeśli chodzi o wyniki wyborcze. Wybory w trzech landach wschodnich, no tylko w jednym w miarę jako takie, a w pozostałych słabo i perspektywy są słabe. Scholz walczy o przetrwanie, albo jak to niektórzy mówią, Scholz walczy o swój złoty spadochron, podobnie jak to kiedyś zrobił Schröder. Prowadził politykę Niemiec do punktu, w którym po odejściu z tejże polityki świetnie się urządził w Gazpromie. Nie jest powiedziane, że właśnie czegoś też takiego nie szuka Scholz. I brakowało tam Polski? Tak, na pewno tak. Polska jest zbyt ważna, tak patrząc praktycznie, natomiast nie możemy też przeceniać sami swojej roli w tym wszystkim.
Ale tu coś mi się nie klei. Drogi gościu, drogi kapitanie, coś mi się... Ja się z panem zgodzę. Niemcy utrącają Polskę, bo za bardzo my urośliśmy. Ale z drugiej strony pamiętamy kampanię wyborczą. Chodzi o miejsce Polski w Unii Europejskiej, na świecie i w Europie i o rangę. Jak teraz przychodzą politycy koalicji rządzącej, to mówią, że teraz nasze miejsce jest należne, nadajemy ton, rytm. No dzisiaj poseł Witczak chociażby. Ton i rytm. Nadajemy ten ton i rytm?
Nie, ale nie jesteśmy w stanie, jeżeli przygotowanie do tego wszystkiego było bez zachowania zjawiska ciągłości. Dlaczego Stany są tak mocne? Wymieniano polityków i szefów pewnych rzeczy, ale urzędnicy byli ciągle ci sami. U nas poprzednia ekipa Przypomnę cytat, chyba to był minister albo wiceminister spraw zagranicznych. Ja stawił się gdzieś i przedstawił się jako pokorny sługa narodu ukraińskiego. Ja sobie wtedy zadawałem pytanie, skąd ten człowiek jest? Dawaliśmy wszystko bezrefleksyjnie, tymczasem Niemcy patrzyli. My dawaliśmy w najważniejszym momencie, ale nie zadbaliśmy o to, żeby to wszystko było w odpowiedni sposób potem traktowane. I zaczęło to być traktowane jako nasz obowiązek względem narodu ukraińskiego, albo raczej przez polityków ukraińskich, jako nasz obowiązek względem nich. Taki wykreowali z tego wszystkiego obraz PR-owy. Tymczasem ja właśnie wróciłem po kilku dniach pobytu na Ukrainie i proszę mi wierzyć, panie redaktorze, słowa, jakich używali żołnierze ukraińscy, żeby określić władzę w Kijowie, nie nadają się do powtórzenia, bo by nam zdjęli program tutaj od razu. Jest tak jednoznacznie krytyczne podejście, a zwłaszcza jednym tchem ci Ukraińcy wymieniają kraje, które im naprawdę pomagają i oni to wiedzą i o tym mówią. Oprócz Stanów, które są poza konkurencją, to jednym tchem Polska, Czechy, Litwa, potem jeszcze Estonia. O Niemczech się prawie nie słyszy. I postawienie na dogadywanie się pomiędzy Zełenskim a Scholzem i na jednym, i na drugim się zemści. Moim skromnym zdaniem i mam nadzieję, że Joe Biden, a następnie ten, kto będzie jego następcą, no nie nabiorą się na te plewy, które on w tej chwili oferuje w przestrzeni dyplomatycznej.
Ale jakby miało się zemścić, bo ja sobie mogę wyobrazić, część ludzi to pisze, znawców tematu. Kończy się wojna, Niemcy mają kasę, Niemcy się instalują na Ukrainie, tam mają firmy od rolniczych po wszystkie inne i tak dalej. Dogadują się, Unia Europejska się dogaduje z Ukrainą na specjalny traktat, bez ceł czy bez czegokolwiek te produkty tanie ukraińskie przychodzą do Europy i już, a te produkty tanie ukraińskie to są produkty wyprodukowane w niemieckich firmach. No to co z tego, że żołnierze będą przeklinali Zełenskiego, jak taki układ może powstać?
I jeszcze jedna rzecz, właśnie, bo żołnierze będą mieli dużo więcej do powiedzenia, jeżeli chodzi o system władzy po tej wojnie. To jest pewne, to jest raz, będzie ich zbyt dużo, to dwa. I trzecia rzecz, właśnie w ten weekend było spotkanie w Azerbejdżanie, na którym przedstawiciele wysocy zarówno politycznego kierownictwa niemieckiego, jak i firm oraz z rosyjskiej strony również politycy i Gazprom mieli rozmawiać o tym, żeby oni znowu mieli dostęp do tanich źródeł energii, więc cały czas Niemcy prowadzą swoją osobną politykę w tym zakresie. Do tego dodajmy tak, to co pan powiedział jest wysoce prawdopodobne, ale też pamiętajmy, to jest czas, kiedy Niemcy pieniądze miały. W chwili obecnej kilkakrotne wnioski o duże linie kredytowe od niemieckich firm i niemieckich banków skierowane do banków w Szwajcarii, wszystkie pozostały z negatywną odpowiedzią.
Obecnie w bankach niemieckich jest dosyć blisko dna z zasobami finansowymi. Dziura budżetowa w Niemczech powoduje, że oni się kłócą o niektóre podatki, żeby uzyskać 9 miliardów więcej euro w swoim budżecie. Co z tego, że mają gospodarkę pięciokrotnie większą niż polska gospodarka, skoro jednocześnie mają dużo większe problemy z zaspokojeniem potrzeb swojego budżetu w tym momencie i żadna deklaracja dotycząca wzmocnienia budżetu niemieckiej armii nie została zrealizowana. To zwiększenie budżetu jest poniżej ich wskaźnika inflacji.
Może lepiej, żeby Niemcy tej armii nie budowali tak za mocno, co?
Powiedzmy tak, dobrze by było kontrolować, co się tam dzieje.
Dobrze, jeszcze jedna rzecz.
Historia tego uczy.
Tak, dokładnie. To właściwie, wie pan co, to jest w ogóle ciekawe, bo wszyscy moi goście, szczególnie nieoficjalnie, mówią, lepiej, żeby tam Amerykanie siedzieli, lepiej, żeby tam <laughs> Niemcy się nie zbroili i tak dalej, bo nigdy nie wiadomo, co będzie, jak takie AfD na przykład dojdzie do władzy. Dobrze, i jeszcze jedno pytanie, bo słyszymy, że nasza narracja w sprawie migracji wygrywa w Unii Europejskiej. Wygrywa?
Tego bym nie nazwał, bo co dokładnie w tym wszystkim jest nasze? Na razie to większość krajów i to pod wpływem działań niemieckich zaczyna sobie przypominać o swoim własnym interesie, którego należy bronić. W związku z czym wydaje się być to powrotem narracji, o której Polska najwcześniej zaczęła mówić, ale taką samą narrację w tych kwestiach ma też Fico, ma też Orban, więc to jest dosyć niebezpieczne, tylko że my mamy inne powody ku temu, żeby tak właśnie się zachowywać. Natomiast Niemcy jako takie zachowały się w chwili obecnej, w mojej osobistej opinii, bardzo nieodpowiedzialnie, bo za ściągnięciem tych migrantów stoi ich była kanclerz Angela Merkel z partii, która najprawdopodobniej przecież będzie kierować polityką Niemiec po nowych wyborach, czyli z CDU, CSU. A teraz to oni, jako efekt skutków tej polityki, którą ona wtedy wprowadziła, zamykają granice i ograniczają swobodny przepływ osób, towarów i usług dla krajów tworzących wspólnotę. I co najgorsze, jeszcze chcą narzucić, to przypomnę te poprzednio cytowane słowa szefowej ichniejszego MSW, chcą narzucić jednakowe standardy, jednakowe stawki na wszystko, co się tyczy obsługi tychże właśnie migrantów. Coś tu jest nie tak z tym niemieckim podejściem.
No, coś tu jest nie tak. A w takim razie ten pakt migracyjny, czy pomysł, żeby go wypowiedzieć przez Polskę, to jest dobry pomysł?
Ale czy na pewno padły takie słowa, że wypowiedzieć?
Nie, opozycja obecna domaga się od obecnie rządzących, żeby wypowiedziała pakt migracyjny.
Jak na razie nikt nie był jeszcze taki odważny. Pytanie, dlaczego taki odważny nie był? Tutaj trzeba być naprawdę na zimno kalkulującym kunktatorem i popatrzeć, z czym to się może jeść. Pamiętajmy, owszem, jest przewaga w jednej kwestii. Poprzednia władza z takim hasłem wychodząc od razu spotyka się z tym, że wszyscy są antyeuropejscy. Jeżeli Donald Tusk wyjdzie i powie takie coś, nikt mu antyeuropejskości nie zarzuci. Więc oni muszą dokonać przeważenia tych wszystkich argumentów za i przeciw i co jest dla nich ważniejsze.
Pakt migracyjny, gdyby został we właściwy sposób doszlifowany i wyostrzony, być może nie byłby taką złą rzeczą na początek. Ale na razie jest to głównie gniot, który będzie tylko obciążał budżety krajów tworzących wspólnotę.
A Polskę, krótko mówiąc, bo została nam minutka, czy Polska będzie musiała przyjmować migrantów i w jakiej ilości i kiedy? 60 sekund.
Na tą chwilę jesteśmy w stanie udokumentować, że mamy tylu uchodźców u siebie pochodzących z Ukrainy, że nikt nie jest w stanie nam wcisnąć w najbliższym czasie nikogo, żadnego migranta, bo mamy setki tysięcy uchodźców zarejestrowanych i potwierdzonych dokumentacyjnie.
Ale Niemcy mówią to samo, też mamy ich milion czy ileś.
Ale oni są większym krajem, mają większą gospodarkę. Cześć jak czapka.
<laughs> Oj, dobrze, dziękuję.
Tu są proporcje.
Proszę?
Tu są proporcje, ważne rzeczy w polityce europejskiej. Ilość obywateli się liczy i tak dalej, i tak dalej.
No właśnie. A Niemców jest ponad 2 razy więcej niż nas też. Drodzy Państwo, pan Maciej Lisowski, znany jako kapitan Lisowski, był ostatnim gościem dzisiejszego Punktu Widzenia.
Dokładnie tak.
Dziękuję serdecznie. Kochani moi, jako że jest 18:33 i 10 sekund, muszę już kończyć program dzisiejszy.